Znajdujemy się w Obornikach Śląskich na Dębowej jedenaście. Tu oczywiście mamy akcję rozdawania żywności dla e, mieszkańców Obornik Śląskich. Ja nazywam się Paweł i chciałbym opowiedzieć, że czerpmy z tego jak największą przyjemność, z tego, że możemy pomóc innym oraz e, z tego, że niesiemy pomoc innym. Chciałbym wszystkich zachęcić do tego, żeby pomoc e, nieść oczywiście też innym, żeby zachęcić również też innych, żeby nieśli tą pomoc i żebyśmy razem w tych trudnych chwilach wspierali się nawzajem.
Super sprawa. Raz, że troszkę mniejszy, mniej pieniążków pójdzie. Ja dostaję z opieki parę groszy. Także naprawdę dużo naprawdę pomaga. Jakoś trzeba pomóc, nie? Te makarony, te inne sprawy to do siostry. Ona się tym zajmuje gotowaniem, a ja konserwy. Super sprawa. No a to, to naprawdę co to jest, to jest niespodzianka, zaskoczenie po prostu. Bo ja myślałem, że tylko to jest jednorazowo przed świętami, a tu żeście się okazało, że raz do czwartku, raz do czerwca.
Przyjechałem dzisiaj do Obornik Śląskich, żeby wesprzeć młodzież, która wspiera pomoc społeczną, wydaje paczki żywnościowe. W tym trudnym okresie potrzebna jest solidarność, potrzebne jest wsparcie, musimy sobie pomagać. Oczywiście trzeba zachować wszelkie normy. Mamy rękawiczki, mamy maseczki, także żeby po prostu nikogo nie zarazić, ale też się od nikogo nie zarazić, bo to jest ten trudny moment. Ale są ludzie, którzy są na pierwszej linii frontu. Są ratownicy medyczni, salowe, lekarze, pielęgniarki, policjanci, strażacy, ale też i panie w sklepie. I te wszystkie osoby, które są dzisiaj na, linii, na pierwszej linii frontu, im się należy wielki szacunek i, i życzę im odpoczynku i takiej radości w święta. Ale też trzeba docenić też tych, którzy się nie boją, którzy podejmują inicjatywę, którzy wychodzą z inicjatywą, którzy wspierają pomoc społeczną. I taka jest ta młodzież. Ta młodzież, która wydawałoby się zapomniana, rzucona, tutaj może się odnaleźć, realizować. I tak jak oni dostali pomoc, tak mogą też innym dawać siebie, dawać swoją pracę. I to jest coś niezwykłego. To jest ta solidarność międzyludzka, która jest potrzebna, szczególnie w takim okresie. Dlatego tutaj jestem, żeby ich wesprzeć dobrym słowem, ale też i pomocą, bo kilka minut z nimi byłem i te paczki przygotowywałem i rozdysponowywaliśmy je później wśród tych osób, które potrzebują tej pomocy.